Siema, tu kanał Fejmowe Newsy. FAME MMA 9 zbliża się wielkimi krokami i po naprawdę długim oczekiwaniu, po poprzedniej gali w końcu możemy zacząć żyć tym wydarzeniem, które odbędzie się 6 marca 2021 roku. Jak zawsze gale będą poprzedzać dwie konferencje oraz oficjalne ważenie, które zazwyczaj odbywa się dzień przed walką. Pod koniec odcinka ogłosimy jeszcze zwycięzcę rękawic z poprzednich odcinków. Lecimy! Pierwsza konferencja FAME MMA 9 odbędzie się 7 lutego, czyli dokładnie za tydzień. Podczas konferencji w końcu poznamy zapewne prawie całą kartę walk gali FAME MMA 9, a jest na co czekać. Całość będziemy od razu relacjonować na naszym kanale oraz wybierzemy najciekawsze urywki i podsumujemy całą konferencję właśnie na kanale Fejmowe Newsy. Dlatego zachęcamy gorąco do subskrypcji kanału. Na ten moment nie wiemy wiele na temat karty walk. Na pewno na gali odbędzie się walka o pas mistrzowski pomiędzy jego posiadaczem Marcinem Malczyńskim a raperem Kubańczykiem. Nutkę niepewności dostarczył nam ostatnio Don Kasjo, który na pytanie na swoim Instagramie o to, czy będzie na gali FAME MMA 9, odpowiedział, że będzie. Internet zawrzał, czy chodziło mu o to, że będzie walczył i za tydzień pojawi się na konferencji jako zawodnik, czy jednak był to żart i chodziło mu jedynie, że będzie oglądał widowisko na żywo. Również oliwy do ognia dorzucił jego potencjalny rywal tym oto stories. Witam, po długim namyśle postanowiłem skończyć z MMA. Myślę teraz nad czymś całkiem innym. Będzie to dla mnie bardziej korzystne bez tych całych bzdur. Moi polscy fani dalej będą mieli co oglądać, tylko przerzucam się na boks i walki na gołe pięści. Wszyscy wiemy, że Don Kasjo chce się bić z Normanem Parke w boksie. Czy 7 lutego dwóch panów zobaczymy na konferencji FAME MMA 9? Tego wszystkiego dowiemy się zapewne właśnie za tydzień. A na sam koniec wyniki konkursu, w którym do wygrania były markowe rękawice do MMA. Na ekranie widzicie właśnie wylosowany komentarz. Na komentarz już odpowiedzieliśmy, także jeśli oglądasz ten odcinek, to zapraszamy do kontaktu. Już niedługo kolejne konkursy, także zapraszamy do subskrypcji kanału. Siema!